Kolorowa fotografia ułożona horyzontalnie. Dzień, późne popołudnie. Bydgoszcz. Grupa szesnaściorga osób na moście staromiejskim Jerzego Sulimy Kamińskiego. To osoby w różnym wieku. Trzy osoby trzymają białe laski. Większość to osoby niewidome i słabowidzące pochodzące z Ukrainy oraz ich opiekunki i opiekunowie. Stoją i pozują do zdjęcia, plecami do balustrady mostu. Za nimi rzeka Brda i bulwary na jej brzegach. Po prawej stronie zdjęcia szachulcowe mury starych spichrzy, z lewej charakterystyczny budynek starej poczty z ceglanymi murami i wieżyczkami. Sam most położony jest w ciągu ulicy Mostowej i łączy ze sobą dwa brzegi Brdy, śródmiejski z lewej strony zdjęcia i staromiejski z prawej strony. Obecny most został zbudowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego, ale przeprawa mostowa istniała w pobliżu miejsca uwiecznionego na zdjęciu już od trzynastego wieku.